W trzecioligowych rozgrywkach Garbarnia pokonała na własnym stadionie Stal Rzeszów jeden do zera. Mecz był bardzo wyrównany i pełen walki. Brązowi zdołali przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść za sprawą bramki Tomasza Ogara. W czwartej lidze liderująca w tabeli Cracovia druga wygrała dwa do jednego z zespołem z Jaśkowic. Hutnik Nowa Huta wygrał natomiast w Myślenicach z miejscowym Dalinem zero do jednego. Mecz Wisły z Legią zakończył się wynikiem zero do zera, a starcie Zagłębia Lubin z Cracovią jeden do jednego. Mecz piłkarek nożnych pomiędzy K S Wandą a Sokołem Kolbuszowa Dolna zakończył się porażką krakowianek zero do jednego. Bramka na wagę zwycięstwa padła w siedemdziesiątej piątej minucie spotkania. Zawodniczki Wandy spotkanie kończyły w dziesiątkę. Wymarzony start w drugiej lidze zaliczyli krakowscy piłkarze ręczni. Podopieczni Krzysztofy Pietrykowskiej pokonali na wyjeździe A Z S Politechnikę Świętokrzyską dwadzieścia sześć do dwudziestu jeden. Krakowianie do rozgrywek przystępują jako beniaminek. W weekend na torze przy ulicy Kolnej odbyły się Mistrzostwa Polski we freestylu kajakowym. Pochodzący z Krakowa Bartosz Czauderna stanął na drugim stopniu podium, podobnie jak Agata Sobieraj-Jakubiec. Jej brat Michał został mistrzem Polski juniorów. W niedzielę Czauderna okazał się bezkonkurencyjny w wyścigu kajak cross.